Dzięki, dzięki, ale Czarek to jednak potrafi. Tylko zastanawiam się, dlaczego on ma pośrodku patelnia. To dla dziewczyn, które mogły sobie zapisać to. E, siemanko, kochani, niech laski piszczą! O, pięknie, pięknie. O, teraz chłopaki piszczą! I teraz prawiczki piszczą! No, no, mam nadzieję, że za suchary nie ma deportacji. Starałem się jak on, ale po prostu nie mam widocznie tej charyzmy, po prostu nie widzicie moich oczu i przez to jest ciężko wyczytać, co on ma do końca do powiedzenia. No, no tak to się mówi, no ale patrzcie mi w oczy. No, dziewczyny to znają, prawda? E, kochani, chcielibyśmy już zacząć ten festiwal fiutów, kutasów i jakby scenek łóżkowych. E, myślę, że pierwszą osobą będzie osoba, która naprawdę zna się na tym, bo jednak dużo wiosen przeżył. E, tak się zastanawiam, czy, czy wy... No tak, to będzie człowiek, który uwielbia Taco Hemingwaya, bo Hemingway, bo stary człowiek i morze, a Taco, bo jego wizja wygląda jak taco. Kochani, przed wami Bartosz Gajda!
Now back to Gene Krupa syncopated style.
Dobry wieczór Państwu! Bilguun Ariunbaatar! Wielki nadmuchany, gadający żelek Haribo. Jeden z niewielu ludzi na świecie, którzy nie potrafią wymówić poprawnie swojego nazwiska. Ja sprawdziłem, co to znaczy po mongolsku. Bilguun Ariunbaatar to po mongolsku glutaminian sodu. Czyli zdrobniale można mówić do niego magii. Przepraszam, że mu się tak przyglądam, ale normalnie nie zwracam na niego uwagi. Generalnie jak jedziesz samochodem i Bilguun dzwoni, to można odebrać na głośno mówiącym, bo i tak nikt nie będzie słuchał. Jego inteligencja jest jak ilość samochodów w promocji Toyoty, mocno ograniczona. Słuchajcie, moi drodzy, żeby nie kopać leżącego. Roast zakochanych. To ja się przygotowałem. Najważniejszym miejscem kultu świętego Walentego jest bazylika jego imienia w Terni. Co roku w niedzielę poprzedzającą dzień czternastego lutego przybywają do bazyliki pary narzeczonych z całych Włoch i świata w celu złożenia przyrzeczenia miłości. W roku dziewięćdziesiątym siódmym list do par narzeczonych przesłał również Jan Paweł drugi, a jego przesłanie wyryto na marmurowej tablicy w przygrobie świętego Walentego i brzmiało ono: Legia Pany.
A nie, przepraszam, to hasło, które wyrył tam Kuba Dąberek. <laughs> Błyskotliwe jak cała jego kariera. Ale Kuba słucha rapu, musicie mu wybaczyć, on słucha rapu, jest dobry w rap. Nawet jak idzie do McDonalda, to zamawia rapa. Bo on słucha rapu. Jest dobry w rap! Maciej Lobo Linke, prawdziwy fighter. Kategoria wagowa lekko pół niepełnosprawna. Walczył, sprawdziłem to, walczył w organizacji North American Grappling Association, w skrócie NAGA. Naprawdę, taki skrót tego, zajął trzecie miejsce. Przegrał z, muzy- z Murzynem, bo walczyli nago, a wiadomo, Murzyn nawet jak jest nago, to ma przy sobie tonfę. I walił nią Maćka po głowie. Sprał go na kwaśne jabłko. Lobo. Kiedyś zajarzysz. Walczy w M M A, idzie mu zajebiście, podczas walki mówi przeciwnikom swoje żarty i przy piątym każdy leży na deskach. Maciek jest święt, świadkiem Jehowy i nie może obchodzić walentynek, nie mógł nigdy, więc zawsze jak dostawał walentynki, to musiał jehować. Wiecie, jakie jest ulubione powiedzenie Maćka? Ja też nie wiem, poddaję się. A jak, ale wiem, jaki jest jego ulubiony napój. Yerba mate! Maciek wrócił do Polski, wiadomo, tutaj w tym grajdole lepiej. Co, co nasze, to nasze, albo jak mawia Reszela, lepsze piwko w garści niż pół litra na dachu. Skiba. Jeden z niewielu oczy, lu, ludzi na świecie, którzy nie mają oczu. Tak jak Munik Staszczyk, Janusz Panasewicz albo Snoop Dogg. Dopiero jak się dorobił, to sobie przeszczepił oczy, ale nie miał na tyle kasy i przeszczepili mu oczy żaby. I musi nosić okulary, bo żaba nie ma powiek, wiadomo, nie mruga, okulary mu je nawilżają. Takimi psiknięciami, wiecie, psik, psik. Więc jak wchodzicie do kibla, słyszycie psik, to tam jest Skiba. Mało kto wie, że Big Cyc na początku miał innego wokalistę, ale Skiba go zjadł. Lubi muzykę, muzyka zawsze była u niego w domu. Często opowiada, jakiego ojciec puszczał. Nie, przepraszam, to jego matka się puszczała. A, ale to fakty. Kuba Dąberek nie lubi muzyki, on słucha rapu, on lubi rap. Po prostu lubi rap. Dobrze, Daniel Midas. Czy ktoś wie, kto to jest? Serio pytam. Czy ktoś był na jego występie? No właśnie.
Bo przed tym spotkaniem tak wymienialiśmy się takimi informacjami, czy tam, że, że jakiejś osobie, żeby ten, kilka ciekawostek Daniela Midasa, które on przysłał o sobie, dwadzieścia osiem lat, pierwszy występ stand-upowy dwa lata temu, na scenie wszedłem po pięciu piwach, czyli jakby to powiedział Reszela na czczo. W gimnazjum handlowałem M P trójkami, w liceum handlowałem butami, z tymi, to cytaty są, z tymi M P trójkami też zabawnie wyszło. Raz jeden chłopak mi nie oddał za M P trójkę i mój kolega poszedł do niego i powiedział: albo oddajesz hajs, albo betonowe buty i do Wisły. O tym mam akurat w swoim materiale. Ale śmieszny masz materiał. Od półtora roku chodzę na M M A, gdzie dostaję od wszystkich w pieprz. Spróbuj mać z Maćkiem, to może w końcu wygrasz. Nie lubię żadnych karuzel, nie umiem pływać, może przyda się wam jakaś dodatkowa informacja, której ja nie widzę. Daniel, nigdy żadna informacja nam się o tobie nie przyda. Jakub Ćwiek, pisarz, utalentowany, najzdolniejsze dziecko Fundacji Anny Dymnej. Najlepiej czuje się w gatunku fantasy, czyli jak mawiał mój ojciec, pierdolety i czary. Czytanie książek Jakuba Ćwieka to jak kupowanie butów C C C. Niby Nike, ale za sto dwadzieścia dziewięć złotych. Na pytanie, co sądzę o jego książkach, odpowiem tak. Chciałbym, żeby ktoś kiedyś zabił mi Ćwieka. Kuba Dąberek nie przeczytał żadnej książki Ćwieka, bo on słucha rapu. Lubi rap. Jedyną książką, jaką przeczytał, to Weronika postanawia umrzeć, bo myślał, że to jakaś fajna dupa, której trzeba pomóc. Kuba luba, Kuba lubi pomagać samotnym kobietom. Ma na to tabletki. No i Paulo Coelho mu się pomyślił z Peją, bo Kuba słucha rapu! Zakochani. Zakochanych reprezentuje <laughs> Paweł Reszela. Pół człowiek, pół litra. Dzisiaj się cieszy. Zobaczymy, co będzie, jak wytrzeźwieje. Czyli na Boże Ciało. Paweł Reszela, największy polski genetyk. Potrafi sam zrobić małpkę z żabki. Wy go nie znacie, ale Paweł dużo pije. Paweł tak dużo pije, że nawet jak ma za ciasne gacie, to go piją. To oczywiście są wszystko żarty, wszystko to, co usłyszeliście o Pawle, trzeba podzielić przez pół litra.
Zapytałem organizatora, dlaczego Paweł tu jest i powiedział mi taką historię, że Paweł przechodził kiedyś obok przedszkola i był świadkiem, jak jego jedno dziecko ugryzła osa. Okazało się, że dziecko jest uczulone na jad osy, nastąpiła re- reakcja anafilaktyczna, dziecko dostało ataku padaczki, więc było niebezpiecznie, trzeba było jechać na pogotowie. Reszela jest ze Zbąszynka, tam nie ma pogotowia, wiadomo, trzeba jechać do miasta. Reszela nie mógł prowadzić, wiadomo. Paweł nie może prowadzić przed trzynastą, bo go jeszcze trzyma i o wpół do drugiej, bo już jest dziabnięty. Trzeba się trafić, wstrzelić w to okno. Trzeba było zamawiać taksówkę, nie, nie było forsy, ale taksówkarz widział, że to dziecko, że cierpi, więc zawiózł za darmo. I ten taksówkarz to właśnie jest mąż babki, która pracuje ze znajomą organizatora i dlatego Paweł tu jest. Zastanawiałem się, dlaczego Re, Reszela reprezentuje zakochanych i sprawdziłem. Doczytajcie w domu, bo to jest ciekawa informacja. W ikonografii święty Walenty przedstawiany jest najczęściej w stroju kapłana z kielichem w lewej ręce lub w stroju biskupa w momencie, gdy uzdrawia chłopca z padaczki. Dobrze, a teraz na koniec chciałbym, żeby Kuba Dąberek też wyniósł coś z tego występu, także mam do was prośbę, jakbyście mogli tak zaklaskać, że dwa razy nogami, raz ręką, wiadomo, rap. Mamy to? A ja zarapuję, okej? Okej. O, o. Lecimy, dawaj, dawaj, dawaj. Kuba Dąberek mówi swoje żarty, a na pewno tyłek sam ma niepodtarty. Jak jakaś dziewczyna przyjeżdża do Gdyni, to Kuba Dąberek od razu się ślini. Będzie testował granice żartu, dlatego wziął ze sobą pigułkę gwałtu. A, jeszcze trochę, jeszcze trochę, wytrzymacie. Do Jakuba Ćwieka, dobrze mnie posłuchaj, jeśli chcesz fantazy, nie czytaj, tylko dukaj. Raz Kuba Dąberek potknął się o skrzynkę, upadł na podłogę, a tam już leżał Linke. I teraz uwaga, ja zacznę, a wy dokończycie. Tu maserek, tu maserek, to Kuba Dąberek, dziękuję, wielkie brawa.